Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Waldemar Chryć, najmłodszy syn Celiny, był wysokim, postawnym mężczyzną. Miał czterdzieści dwa lata i sporą nadwagę, co upodabniało go raczej do cieślaków niż do drobnych i chuderlawych Chryciów. Przekroczywszy trzydziestkę, Chryciowie zaczynali łysieć, jak Leon, ojciec Waldemara, oraz jego bracia Grzegorz i Roman. Ci dwaj, wzorem ojca, zawsze nosili nakrycia głowy. Wiosną i latem był to płócienny kaszkiet szyty na miarę w zakładzie czapniczym z Gutki przy Mostowej, jesienią i zimą filcowy kapelusz tej samej firmy. Waldemar nie był podobny do braci. Bardziej niż oni przypominał matkę. Jego gęste, lekko falujące włosy o kolorze ciemnoblond pod wpływem słońca rudziały. Ale choć nie lubił tego odcienia, nie osłaniał głowy latem. Strzygł się tylko krócej niż zwykle. Teraz to już nie miało zresztą żadnego znaczenia. Nie to, co w dzieciństwie, gdy kolor jego włosów powracał w każdej niemal z licznych kłótni rodziców. Od jakiejkolwiek sprawy sprzeczka by się zaczęła, wiadomo było z góry, że jest tylko kwestią czasu, kiedy Leon Chryć przejdzie do tematu najmłodszego syna. Nie mógł sobie bowiem darować tego braku podobieństwa i raz po raz zupełnie bezzasadnie oskarżał żonę o zdradę. Podejrzewał ją, co było absurdalne, o romans z którymś z czeladników. Nie znał własnej żony. Celina nigdy by sobie na taki krok nie pozwoliła, a i oni, pracownicy, darzyli ją szacunkiem i tak się bali tej postawnej kobiety, że żaden nigdy nie spróbowałby uczynić jej jakichkolwiek awansów. Przeczuwali zresztą słusznie, czym to by się niechybnie skończyło.